Jesteśmy sobie na spacerze, na łąkach, na łące obok stadionu Hutnika. Tuż za mną jest ruchliwa ulica Ptaszyckiego. A tutaj patrzcie, ile grzybów. Tam, tam, tu, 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 tu i tu. I jeszcze by się w kilku innych miejscach znalazło. Jest to pochwiak okazały, pokazywany już nie raz na kanale, opisywany nieraz, nawet na kanale leśnym. Zaraz podejdziemy sobie do jednego, a tutaj sobie jakiegoś wyrwiemy i pokażę wam, jak on wygląda. Jest to grzybek jadalny, ale nie zalecany do zbierania ze względu na to, że można go pomylić z na przykład muchomorem jadowitym. Patrzcie, tutaj pochewka się już pojawiła. Zaraz ją wyrwę, znaczy grzyba wyrwę i pokażę wam grzyba całego, w całej okazałości. O, tak on sobie wygląda. Patrzę, jakby go pomylić, nie wiem, z kamią, ale to trzeba byłoby być szczególnie uzdolnionym, żeby do takiej pomyłki doprowadzić. Tak jak wspomniałem, jest to grzyb jadalny. Według mnie nieszczególny w smaku. O gęstych, luźnych blaszkach. Bez pierścienia na trzonie. Za to z pokaźną pochwą. Barwy takiej jasnej, metalicznej i wielkości około 20 centymetrów. Tak sobie ten grzybek wygląda. Zaraz sobie jeszcze zrobimy przekrój i zobaczymy, jak wygląda w środku. Tak się wygląda, to może tak się wygląda, tak się prezentuje pochwiak po przerwaniu go na pół. Trzon cały, włóknisty. W zapachu grzybek jest No taki lekko, nie jak grzyb, tylko jakby to powiedzieć, takie troszeczkę pomieszanie właśnie mąki, grzyba, rzodkiewki, jakoś tak. Rośnie na pastwiskach, na łąkach, na resztkach roślinnych. Od wiosny aż do późnej jesieni. Tyle tego grzyba tu jest. Zostawiamy go. Niech sobie rośnie. A my idziemy dalej w poszukiwaniu innych grzybów. Do zobaczenia, cześć.